Na sesję 29 grudnia wójt Kamil Dziewierz skierował projekt budżetu na 2016 rok. Jednakże radni zdecydowali, że nie będą chwilowo podejmować decyzji w tej sprawie. Wszystko zaczęło się od posiedzeń komisji, w tym Komisji Infrastruktury, Rozwoju i Promocji Gminy, która zajmuje się m.in. lokalnymi inwestycjami. W czasie obrad komisji radni przedstawili swoje wątpliwości, jeśli chodzi o planowanie wydatków w gminie. Liczyli na to, że wątpliwości te zostaną rozwiane przez wójta lub pracowników Urzędu Gminy.
Ja prosiłam, żeby byli obecni pracownicy dzisiaj, żeby był obecny sekretarz, wójt, nie wiem, ktokolwiek, kto udzieli nam odpowiedzi. Proszę mi powiedzieć, w jaki sposób my jako komisja mamy wypracować stanowisko i przedłożyć je na Komisję Finansów i Budżetu, bo dzisiaj jest.
Ja wiem jak. Ja wiem jak.
Więc jeżeli macie złotą receptę, bo ja sobie wynotowałam uwagi, jakie ja mam mnóstwo pytań do tego budżetu i nie ma z kim rozmawiać. Panie Waldku, czy ma Pan jakiś pomysł na to?
Mam. Komisja to jest przedstawiciel Rady. Rada może zareagować na takie sytuacje, jakie są w tej chwili, tylko i wyłącznie na sesji. Trudno. Tylko i wyłącznie na sesji.
To co na sesji?
Czyli, jak można się domyślić, nie przyjąć budżetu. Radni podkreślali, że nie mają z kim rozmawiać o budżecie, gdyż wójt nie chce uczestniczyć w posiedzeniach komisji, mimo próśb ze strony radnych.
Całym problemem i tu naszym tutaj nieporozumieniem jest to, że nie ma osoby od dzisiaj na naszym tu spotkaniu odpowiedzialnej za budżet, za inwestycje, na którym my bazujemy.
Znaczy, ale za wszystko, panie Zbyszku, za wszystko.
Osobą odpowiedzialną jest wójt.
Radni jeszcze raz poprosili wójta, aby przyszedł na obrady komisji.
Byłam w sekretariacie w międzyczasie razem z panem Langierowiczem. Pytaliśmy się pani sekretarki, czy jest pan wójt. Pan wójt jest, ale nie będzie, ponieważ jedzie na jasełka do przedszkola.
Radny Zbigniew Dobosz spytał, co jest ważniejsze dla wójta, jasełka czy omówienie projektu budżetu. Na to pytanie nie uzyskał odpowiedzi. Radni zastanawiali się także nad inwestycjami drogowymi, które mają być dofinansowane z budżetu centralnego.
Ponieważ to jest bardzo duża kwota, ponad 1 000 000 złotych, to ja chciałam się zapytać, co w momencie, kiedy nie otrzymamy dotacji, tak?
Dotacji.
No właśnie.
No.
Jaki mamy plan awaryjny?
No to 10 dróg można planować.
Czy będziemy starać się o rok aplikować, za rok aplikować o te środki, tak? Więc to pytanie musi paść, jaki jest plan awaryjny, bo jeżeli nie, to proszę tutaj Państwa radnych o złożenie swoich wniosków i złożymy, przedłożymy panu wójtowi gotowy scenariusz. No, nie ma go, więc my tutaj wypracujemy stanowisko.
Gdyby było...
Także jeżeli nie otrzymasz takiej kwoty, to proszę bardzo, Marcelów droga, bo są takie drogi.
Bo to jest duża kwota, to nie jest powiedzmy duże pieniądze są.
Chodzi o drogę gminną nr 350 423W w miejscowościach Klfaty, Piastów, Sola i Wielogóra na odcinku kilometra 900 metrów.
Budowa ulicy Północnej w Wielogórze. To jest...
Dziś już wiemy, że ta inwestycja drogowa nie zostanie dofinansowana z budżetu centralnego. Jakie inwestycje wójt zamierza zrealizować w zamian? Tego nie udało nam się dowiedzieć. Podczas posiedzeń komisji radni starali się także przeanalizować przyszłe wydatki budżetowe, aby być może znaleźć oszczędności.
Złożyliśmy tutaj wnioski i zasugerowaliśmy, żeby te pieniążki z promocji były obniżone do kwoty 50 tysięcy, ponieważ uważamy, że na zamieszczenie reklam w prasie i w mediach to wystarczające jest. I z samego tylko tego paragrafu to jest już 60 tysięcy oszczędności. A mimo złożonego stanowiska przez naszą komisję nie zostało to uwzględnione, więc zadajemy pytanie, czym jest to spowodowane.
Ostatecznie radni postanowili przesunąć w budżecie na 2016 rok 50 tysięcy złotych z kosztów promocji na utrzymanie przedszkoli. Jednocześnie radni jednomyślnie poparli wszystkie inwestycje w edukację, takie jak zakup serwera do szkoły w Jedlińsku, zakup komputerów do szkoły w Bierwcach czy zakup tablicy interaktywnej do szkoły w Wierzchowinach. Wątpliwości radnych wzbudziły z kolei planowane wydatki na energię elektryczną w Urzędzie Gminy. W ubiegłym roku było to 80 tysięcy złotych, w 2016 roku wydatki te mają wzrosnąć do 130 tysięcy złotych, czyli o 50 tysięcy złotych.
Na sesji byliśmy informowani, wójt wstał i powiedział, że jesteśmy po przetargu i będą znaczne oszczędności.
Tak, dopiero.
I to nie ma pokrycia nawet w założeniach budżetowych.
Wszystkie wątpliwości wpłynęły na ostateczną decyzję radnych, aby uchwałę w sprawie budżetu odłożyć do stycznia.
I do tej pory nie mamy pełnej satysfakcji. Musimy pójść do społeczeństwa, do naszych wyborców z projektem gotowym, bądź też po jego zatwierdzeniu z podniesionym czołem i powiedzieć: to chcieliśmy zrobić, to proponujemy wam, tego nie możemy ze względów takich i takich. I taką jasność, panie wójcie, chcemy mieć.
Być może najlepszym rozwiązaniem impasu budżetowego będzie wprowadzenie przez radnych własnych pomysłów do budżetu.
Potem spada na nas odpowiedzialność, bo my podejmiemy uchwałę i my będziemy obciążani za pewne inwestycje, które tu przyjęliśmy. Nie ma z kim rozmawiać, to my wprowadzamy to, co my chcemy wprowadzić.
Czekamy zatem, jak ostatecznie będzie wyglądał budżet gminy na 2016 rok. Uchwała w tej sprawie musi zostać podjęta do końca stycznia.